Dzień dobry, szanowni państwo. Witam po raz kolejny w trzeciej już odsłonie naszych wywiadów. Moim i państwa dzisiejszym gościem będzie ktoś z całkiem innej półki, ale na pewno równie ciekawej. Pan Michał Kłosowski, historyk, dziennikarz, redaktor magazynu Liderów Opinii Wszystko co najlepsze, no i przede wszystkim korespondent polskich mediów podczas papieskich podróży po calutkim świecie. Dzień dobry, panie Michale.
Dzień dobry. Wszystko co najważniejsze, nie co najlepsze.
<laughs> Dokładnie tak. Jeżeli chodzi o nasze cele działania, to już taki punkt stały programu. No oczywiście celem działania Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej jest przybliżenie obywatelom polskiej polityki zagranicznej oraz wzmocnienie kanałów współpracy pomiędzy Ministerstwem Spraw Zagranicznych, samorządem i organizacjami pozarządowymi. Ośrodki są odpowiedzialne za animowanie i inicjowanie w regionie spotkań, debat i innych wydarzeń z udziałem przedstawicieli najważniejszych instytucji, organizacji i ośrodków analityczno-badawczych. No i dzisiaj właśnie porozmawiamy z ekspertem o innej instytucji, a mianowicie o Kościele. Panie Michale, pierwsze pytanie brzmi, jak Kościół angażuje się w walkę z pandemią koronawirusa oraz jej skutkami na całym świecie?
To znaczy, wydaje mi się, że to, co warto na samym początku zaznaczyć, to zdaje się, że Kościół jako instytucja jest jedną z najodpowiedzialniejszych instytucji zwalczających koronawirusa. Dlaczego? Wielu osobom może się to wydać dość trudna do zrozumienia teza, natomiast kiedy spojrzymy na sekwencję działań Kościoła, zarówno Watykanu, jak i wspólnot lokalnych, okazuje się, że sam papież Franciszek, jak i lokalni biskupi faktycznie dbają o swoich wiernych, to po pierwsze, dwa, a po drugie działają w miejscach, w których ten koronawirus jest najbardziej odczuwalny. Wynika to z dwóch elementów. Po pierwsze z charyzmatu Kościoła, a po drugie z tego, że Kościół jest największą bądź jedną z największych instytucji charytatywnych na świecie. Kiedy we Włoszech ta pandemia rozpętała się na dobre, okazało się, że po pierwsze kościoły zostały zamknięte, by zmniejszyć możliwość transmisji wirusa, co praktycznie zostało zrobione z dnia na dzień. To jest rzecz absolutnie niespotykana, ale w tym danym momencie niezbędna, zdaje się, że ona była. Po drugie, ludzie Kościoła, to znaczy duchowni, to znaczy księża, Znaleźli się na pierwszej linii frontu, to znaczy w miejscach, w których pracowali lekarze, często obok lekarzy we Włoszech, ale w Polsce tak samo pracowali duchowni. Na przykład ksiądz Giuseppe Bernardelli, który zmarł na koronawirusa z powodu tego, że posługiwał chorym, ludziom opuszczonym, ludziom, którzy ze względów bezpieczeństwa zostali odseparowani od społeczeństwa, też od najbliższych, on był z nimi. Zakaził się koronawirusem i zmarł. Takich sytuacji, takich historii we Włoszech, we Francji jest sporo. Nawet w Polsce, gdzie kościoły nie zostały zamknięte, bo sytuacja nie była aż tak, dzięki Bogu, tragiczna, zmniejszona została liczba wiernych mogących uczestniczyć w liturgii. A poza tym na przykład Dominikanie brali czynny udział również w pracy pomocowej i pracy takiej towarzyszenia ludziom chorym na koronawirusa. To są rzeczy z naszego podwórka, które my znamy, które widzimy, które możemy obserwować i które wydaje mi się warto nagłaśniać też. Druga rzecz, o czym pisaliśmy też na łamach Wszystko co najważniejsze, to działalność Kościoła na peryferiach. Z Afryki podczas koronawirusa wyjechały prawie wszystkie organizacje pomocowe. Zostali jedynie misjonarze. Podobnie w Ameryce Południowej to misjonarze, na przykład ksiądz Paweł Sprusiński w Amazonii, Polak, bo polskich misjonarzy na całym świecie jest bardzo, bardzo wielu w końcu. Zajmują się zbieraniem środków, pracą z tymi, którzy zachorowali, zakazili się, doglądaniem ich, dystrybuowaniem środków, dystrybuowaniem pomocy, maseczek, ale też czymś, co wydaje się w dzisiejszym świecie nie mniej ważne, to znaczy komunikacją problemów lokalnych mieszkańców Afryki czy Ameryki Południowej. I na przykład polskim misjonarkom z Amazonii udało się przebić z prośbą o pomoc właśnie do mediów międzynarodowych, do mediów polskich i międzynarodowych, dzięki czemu ta zbiórka pieniędzy, zbiórka finansowa została uskuteczniona i dzięki temu tego koronawirusa w tych miejscach można było zwalczać. Ostatnia rzecz, nie mniej ważna, last but not least, zostały utworzone fundusze pomocowe przez Kościół w Kenii, w różnych krajach Afryki. Sam papież Franciszek przekazał konkretne sumy finansowe płynące od wiernych oczywiście, na pomoc w zażegnywaniu tych skutków koronawirusa w tych najbiedniejszych częściach świata.
Mhm. Czyli w zasadzie pandemia, tak jak wszystkich nas, tak też Kościół zmusiła do rzeczy, które nie miały dotąd miejsca, a jeśli miały, to nie w takim natężeniu.
No tu się nie zgodzę, bo tak jak mówię, tak naprawdę koronawirus był bardzo trudnym wydarzeniem dla Kościoła, też dlatego, że konieczność przeniesienia się na Wirtualny poziom modlitw, to znaczy wirtualny poziom spotkań, msze święte, w których można było uczestniczyć w internecie. I tutaj na przykład polski Kościół okazał się być świetnie przygotowany do tego, to znaczy prawie każda parafia miała live stream z Facebooka, na Facebooku albo na YouTubie, dzięki czemu wierni mogli uczestniczyć w nabożeństwach. Też specjalne słowa biskupów miejsc czy KEP-u mówiące o tym, że no, w tych warunkach inaczej się nie da, więc proszę korzystajcie tutaj z komunii duchowej. Natomiast ta pomoc charytatywna, charytatywność, działanie Kościoła w miejscach, które są najbardziej dotknięte klęskami, trudnościami, jest codziennością Kościoła, to znaczy jest czymś, czym Kościół się zajmuje też na co dzień. Natomiast oczywiście została zwielokrotniona, też tak jak mówię, często w wielu miejscach Kościół był jedyną instytucją, która no, podjęła się pomagać, pracować w takich trudnych warunkach.
Mhm. Czyli pana zdaniem Kościół dość elastycznie i tak może adekwatnie zareagował w odniesieniu do światowego kryzysu.
Znaczy zdaje się, że odpowiedzialnie byłoby najlepszym stwierdzeniem. Oczywiście zdarzają się wyjątki, no, o nich nie można też milczeć. Natomiast większość kapłanów, większość duchownych, ale też wielu wiernych, świeckich zachowywała się i zachowuje się odpowiedzialnie, często powiedziałbym bardziej niż można się było tego spodziewać. To znaczy zarówno na mszach świętych noszenie maseczek, w zasadzie na każdej mszy, na której jestem, wszyscy w kościele mają te maseczki założone. Co ciekawe, kiedyś byłem świadkiem tego, że ksiądz wyprosił jednego z panów, który nie miał maseczki. Plus też powiedziałbym o takim oczyszczeniu kościoła z takich zwyczajów, bo okazało się, że na przykład wchodząc do kościoła nie jest to konieczne, żeby wodę święconą się nią żegnać. Wiadomo, tutaj kwestie higieniczne. W wielu kościołach w Polsce zostały wystawione na przykład dozowniki z płynem dezynfekującym, także ja muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem, natomiast wiem, że w innych krajach no, te problemy są większe, na przykład tu warto zaznaczyć, że we Francji czy we Włoszech, mimo otwarcia innych miejsc, galerii handlowych czy stadionów sportowych, władze nie pozwalały na otwarcie ponowne kościołów. I tu wydaje mi się, że dotykamy pewnego problemu, który ten koronawirus ujawnił, to znaczy po prostu takiej niechęci do wiary w świecie współczesnym.
No właśnie, my w Polsce jesteśmy w zasadzie jednolici, jeżeli chodzi o wyznanie, ale nie wszyscy oczywiście. W takim razie mam kolejne pytanie dotyczące tego, jak wygląda współpraca pomiędzy różnymi związkami wyznaniowymi właśnie z z Kościołem katolickim w Polsce w tych trudnych czasach?
To znaczy, to jest bardzo ciekawe pytanie faktycznie, bo okazuje się, że na przykład luteranie czy prawosławni też zrozumieli, co jest oczywiste, wagę sytuacji. Na przykład biskup Samiec, biskup protestancki, bardzo pięknie się tutaj wykazał, również zachęcając do daleko idącej odpowiedzialności swoich wiernych. Natomiast 11 marca 2020 roku miała miejsce taka narada w KPRM-ie. Premier Mateusz Morawiecki zaprosił duszpasterzy, przewodniczących związków religijnych, biskupów luterańskich, też przewodniczących związków muzułmańskich czy głównego rabina Rzeczpospolitej do porozmawiania na temat tego, jak te związki religijne radzą sobie w tej trudnej sytuacji, no bo nie ukrywajmy, no to było duże wyzwanie. Każda wiara bazuje na wspólnocie. Na tą wspólnotę można tworzyć w zasadzie przede wszystkim w świecie rzeczywistym. O takiej współpracy pewnie można by było marzyć, jaką widzieliśmy na przykład w Wielkiej Brytanii, gdzie kardynał Nichols, czyli przewodniczący brytyjskiego episkopatu, i arcybiskup Westminster, arcybiskup anglikański, po otwarciu świątyń wspólnie odprawili nabożeństwo, uklęknęli i wspólnie się modlili. Zdaje się, że u nas czegoś takiego nie było. Natomiast z drugiej strony nie widziałem jakichś większych, powiedzmy, zgrzytów w tej współpracy, co wydaje się być o tyle dobre, że Polacy w tych pierwszych momentach pandemii, czy to wierzący, czy niewierzący, po prostu stanęli na wysokości zadania takiej odpowiedzialności społecznej. No. Teraz może faktycznie to troszkę inaczej wygląda, lato, ciepło, natomiast wówczas, kiedy ta pandemia, właśnie marzec, kwiecień, nawet maj, no to ta współpraca społeczna, nie tylko związków religijnych czy związków wyznaniowych, faktycznie moim zdaniem była udana.
Mhm. Rozumiem, czyli przewodniczący związków wyznaniowych stanęli na wysokości zadania i rzeczywiście ta współpraca mogła w Polsce przebiegać w miarę dobrze.
Znaczy współpraca była, zdaje się, nawet nie tyle między związkami religijnymi, bo to nie zupełnie miałaby chyba rację bytu, czy pole do takiej współpracy, ale ta współpraca była współpracą bardziej między związkami religijnymi a rządem, a prawodawcą, który po prostu poprosił przewodniczących arcybiskupów czy przewodniczących związków religijnych no właśnie o taką daleko idącą wyrozumiałość, aby tych świątyń nie zamykać. Pamiętajmy, u nas świątyni nie zamknięto, ale aby pamiętać o tych wszystkich wytycznych rządowych dotyczących ilości wiernych czy dotyczących dystansu społecznego. I to wydaje mi się, że przeszło bardzo, bardzo, bardzo dobrze. I tutaj zdaje się też taka koordynacyjna rola no, premiera Morawieckiego w jakimś sensie sprawiła, że no, zadziałała ta prewencja nasza.
Mhm. Rozumiem. W takim razie bardzo dziękuję. Tym bardzo optymistycznym akcentem skończymy dzisiejszy wywiad. Przypomnę, moim i Państwa gościem był pan Michał Kłosowski. Panie Michale, bardzo dziękuję w imieniu swoim, RODM-u oraz oczywiście słuchaczy.
Dziękuję bardzo.
A my widzimy się w kolejnym wywiadzie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Do widzenia.